Szczęść Boże, witam pięknie, Halanger z tej strony. Słuchajcie, fotowoltaika na budowie, hit czy kit? Wiadomo, nie ma nigdy jednoznacznej odpowiedzi, ale już jakbym miał w pierwszym zdaniu powiedzieć, to według mnie kit. Ja? No to idzie powiedzieć, no to po co ty masz fotowoltaika? No i tu trzeba zawsze uwzględnić pora scenariuszy. Ja mam fotowoltaika z tego powodu, że było dofinansowanie. Państewko do tego wszystkiego dopłaciło, nie? No więc mi się opłacało. Mi się opłacało, zaraz powiem, wiele to wszystko u mnie kosztowało, ile mi zostanie zwrócone, bo jeszcze nie zostało zwrócone, ale weźmy sobie taki ogólny zarys, jak to wygląda. Jak zastanawiasz się nad tym, czy zamontować sobie same panele teraz na nowym systemie, bo wiadomo, że teraz obowiązuje nowy system net billing, a nie stare zasady, bo na starych zasadach było tak, że to, co wyprodukowałeś, to osiemdziesiąt procent było twoje, ja, a na nowych zasadach ty sprzedajesz po cenie, którą obecnie obowiązuje, no a kupujesz po normalnej cenie, po jakiej tam masz umowa zawarto z energetyką, nie? W naszym przypadku to jest Śląsk, czyli my tu urzędujemy z Tauronem, ja? Ale to jest u wszystkich tak samo. W zasadzie to masz kilka opcji, jak to rozwiązać. Znaczy kilka opcji, masz dwie opcje, bo możesz zamontować samo fotowoltaika, a możesz zamontować fotowoltaika z magazynem energii. Ja? Do tego były te dofinansowania. Mi się udało skorzystać akurat z Mój Prąd sześć zero. Same panele na ten moment przy obecnym systemie rozliczeń totalnie nie mają sensu. Z tego powodu, no że co ty z tym zrobisz? To, co wyprodukujesz na budowie, nie? Te zużycia są bardzo małe, nawet jak cały dzień by jechała tam mieszara. No ale to teraz już i tak wszyscy budują na jakichś szlifowanych kamieniach e, albo na bloczku komórkowym, ja, że tam se z kleju możesz jechać, czy tam z pianki. No to wszystko już się troszkę pozmieniało, więc mało już kto buduje na tradycyjnej malcie, nie? Więc tu raczej wyklucz tę opcję, że cały dzień będzie mieszara jechać i będziesz miał maksymalnie może zużycie w ciągu dnia, biorąc pod uwagę, że, bier-, że robisz od rana do wieczora, nie? No to niech to jest te, dejmy na to, maks dziesięć kilowatów. To wydaje mi się, że i tak fest przesadziłeś, że raczej nie zużyjesz tyle na budowie, nie? No więc dobra, ty wyprodukujesz, dajmy na to, w jeden dzień dwadzieścia kilowatów. Zużyjesz z tego te dziesięć, no a ta dyszka, o ile wiesz, zużywałeś to i na bieżąco jakoś to się y, równoważyło, nie? I ta dyszka, co tam masz nadprodukcji, to sprzedajesz to. No i sprzedajesz to o tej godzinie, co się wyprodukowało, ja? Czyli za śmieszne pieniądze, bo oddajesz wtedy, co oddają wszyscy. Ach, kawa już zimno, ale kawa musi być na budowie. Opcja numer dwa, czyli e, fotowoltaika z magazynem energii. No i tu, tu już jest ciężki orzech do zgryzienia. Jest dużo za, dużo przeciw. Powiem, zacznę może od największego problemu, jaki jest teraz, czyli w zimie. Słuchajcie, teraz u mnie, zaraz będziecie mieli w tle filmik, co tu się w ogóle dzieje.
Mm, jest problem taki, że przyszły temperatury no masakrycznie ujemne, ja? Ludziom zamarzają pompy ciepła i te sprawy. Jo, nie mu tu jeszcze w ogóle ogrzewania. Ja w salonie jest piecyk, ale salon jest kilka izb dali. No i słuchajcie, ja mam następujący problem. Przyszły takie mrozy i aktualnie moja bateria mo obie baterie, bo to jest średnio z obu baterii, jeden stopień tu jest. Jeden stopień mają baterie około, ja obie. No i słuchajcie, co w tej sytuacji? No ja se niestety muszę jakoś radzić, ja? E, żeby one się kompletnie do zera nie wypompowały, no to muszę, mam tu takie nagrzewnice, tu jest farelka, ciepnyto. No i trochę ich wspomagam, ja? Jak już się dogrzeję, przykładam do tego styropian, zrobię sobie takie trytytki i na tym sobie wisi styropian, no bo niestety, wydaje mi się, że to jest jakby jakiś system zabezpieczający, który jest na falowniku. Nie znam się w ogóle na tej elektronice, ale patrzcie, na ten moment mam trzynaście procent baterii, ale ta bateria nie umie, teraz niby ładuje. Teraz pokazuje, że ładuje z sieci do baterii. No to dobra, powiela ładujesz. Ładuje po czterdzieści jeden watów. No co to jest czterdzieści jeden watów? To jest nic, nie? I pewnego razu byłem se tu w garażu, to było z tydzień temu. Patrzę, świeci mi się alarm na bateriach, nie? Jedna tu z tych diod, świecił mi się alarm. Godną, co jest kurde grane? Zaczynam to sprawdzać. No i okazuje się, że baterie miały po trzy procent naładowania. Myślę, o co w ogóle chodzi, czemu się nie ładują te baterie? A one miały już po minus trzy, minus cztery stopnie. Protokół rozgrzewania został <laughs> rozpoczęty. Tu mam taki słoneczko, nie wiem jak się na to godo. Gazem dogrzewam bateryjka, żeby się troszkę ogrzała. Tu jest farelka. Obejrzymy, wiele jest stopni. No włączone do, dosłownie dwie minuty temu. cztery stopnie już pokazuje. Już pokazuje cztery stopnie. No i niestety tak to wygląda. No i co teraz robi? O, teraz na przykład y, zatrzymał w ogóle. Nawet nie ładuje tej baterii, nie oddaje z tej baterii. O, zaczął oddawać. No niestety, on totalnie świruje. W tych niskich temperaturach nie wie w ogóle, co może ze sobą zrobić, nie? Naprawdę, on świruje masakrycznie. Więc z tą zimą, z tymi bateriami trzeba sobie bardzo uważać, żeby ich no nie zakatować, nie? Bo kosztowało to kupa pieniędzy. No i niestety, no. Słuchajcie, no u to wygląda tak. Tu mam taki styropian docięty na ta bateria, tu drugi, no i jak nagrzeja, przykładam ta bateria, no i tyle, nie? No bo nic innego nie wymyślam. Mrozy się mają już za niedługo kończyć. Także mam nadzieję, że uda się naładować do te sto procent, jak już będzie jakaś normalna temperatura i, i byda to miał z głowy już jeden problem mniej, nie?
No i to niestety je mega minus, o który jakby ja go w ogóle nie przewidziałem. Ja miałem fotowoltaika zamontowaną w lipcu, około lipca. No i wiecie, było fajnie, cieplutko, człowiek o tym nie myślał. A przyszły, kurde, takie mrozy, nikt się tego nie spodziewał, jak zawsze zaskoczyło polskich kierowców, no i posiadaczy pomp ciepła, <laughs> bo im mroziło. No i ja tego nie przewidziałem, nie? I ja mam problem taki, że jest tak zima, że te baterie nie chcą się naładować powyżej dwudziestu procent. Próbuję to wymusić jakimiś programami zewnętrznymi z falownika. No blokuje mnie cały czas ta temperatura, nie? Nie umiem tego w żaden sposób zrobić. Ja to se dogrzeję. No to się dogrzeje do maks osiem stopni, ona się podładuje do te dwadzieścia procent i zaś to zaczyna spadać w nocy. Także to jest chyba największy minus. Jak już się na to piszesz, no to musiałbyś se to fajnie docieplić. Kolejna sprawa oszczędności. Ja? Ja tu mam dwa razy po pięć kilowatów bateria, czyli razem dyszka, no i możesz powiedzieć, ok, z tej dyszki coś tam sobie już udziubniesz, idzie na tym coś, że tak powiem, se przyrobić. No niestety, słuchajcie, to jest falownik Deye i on oryginalnie te oprogramowanie, co ma zainstalowane, no to tak se to radzi, nie? To on nie, nie jest z jakimiś tam funkcjami A I, to jest bardzo popularny model falownika, fajnie, dobrze oceniany, no ale niestety z tym se według mnie nie radzi dobrze, ja? Czyli z tą sprzedażą energii, ok? No nawet jeśli ty użyjesz jakiegoś oprogramowania zewnętrznego, tak jak ja używałem od chyba września, to wydawało mi się, że te, że wyjdę na tym bardzo dobrze, ja? Że już coś tam z tego będę zarabiać, <laughs> a niestety guzik prawda. Pomimo tego, że te zużycie tu na budowie było naprawdę niskie, nie było wielkiego zużycia, to ja i tak do każdego rachunku musiałem dopłacać. Ja? No ale powiesz, że tam opłaty za przesył i ten okej, ale ja jeszcze miałem zużycie ponad to wszystko, nie? Czyli w to nie wchodziły no opłaty za tamte przesyły, ta opłata abonamentowo, po prostu za zużycie płaciłem. Na budowie cztery i pół kilowata fotowoltaiki, ja, czy chyba cztery i pół kilopiki, czy jakieś coś się tam nazywa, paneli na dachu i bateria dyszka. No a i tak niestety finansowo się to nie spinało, nie? <laughs> No i w zasadzie idzie się zastanowić, czy to w ogóle ma sens. Według mnie, no nie do końca, nie? Wiadomo, oj, coś kopłech. To ma sens i u mnie to ma sens z tego powodu, że było dofinansowanie. Ale bez dofinansowania, jakie są plusy tego? Ten rachunek jest nieznacznie pomniejszony, bo to wszystko fajnie hulo na tym nowym systemie, jak jest ta autokonsumpcja, nie? A jak w tym danym momencie zużywasz trochę i to jest tak na raty na budowie, nie że jest ciągłe jakieś potężne zużycie, no to jedyne, co tam przysz-, przyszpącisz, to na tej sprzedaży energii, ja? No ale przy cztery i pół, yy, kilo coś tam watach czy pikach, yy, na tym dachu, co u mnie jest, no to szału nie ma z tego, nie? Z tej produkcji. Jak to w ogóle u mnie wygląda? To jest falownik Deye.
dziesięć kilowatów, no i dwie baterie po pięć kilowatów też z Deja. Tu to jest tak trochę śmiesznie połączone, bo te baterie miały być ogólnie tak. Miały być tak i jedna na drugi. No ale przeszkadzałoby mi to, bo trochę mało miejsca tu wyszło, bo się koncepcja pozmieniała, więc są w ten sposób. Ja, ja zostawiłem sobie ten zapas, dołek dziesiątka falownik, troszkę tam to droższe było, z tego powodu, żeby tych paneli jeszcze dołożyć, bo już na tym etapie, kaj o tym rozmyślałem, domyślałem się, że będzie taka sytuacja, że no niestety szału nie będzie, nie? O, tu już kawa i ciastko do odcinka, ja trochę stary kołocz, ale stary, ale jary, wyciągnięty z zamrażarki. <laughs> No i najważniejsze, czyli wiele to kosztowało. Słuchajcie, mnie ta instalacja kosztowała trzydzieści pięć tysięcy, około tam plus, minus dwie czy trzy stówki, ja? Z tego zwrotu z dofinansowania będzie dwadzieścia trzy tysiące. No czyli dwanaście tysięcy za taką instalację, no trochę było grzech nie skorzystać, ja? Jo nie miałem troszkę opcji, musiałem się już decydować, bo były no pogłoski, że się ten program kończy, że zaraz braknie pieniędzy, nie było wiadomo, czy to przedłużają, więc ja już to załatwiłem w lato. I teraz troszkę no, z robotami miało iść szybciej, wiadomo jak to na budowie, nic nie da się w terminie, a że robimy sami z fotrym, no to idzie trochę jak krew z nosa. No i zostałem z tym na zima, kaj to musi marznyć, nie? Ale no, pytanie, czy samemu by wyszło taniej, jakbyś se to założył? No wyszłoby taniej, ale nie, nie dostałbyś tego dofinansowania, nie? Tak szybko licząc, w tamtym czasie co ja kupowałem, falownik, dyszka, dwie baterie, dziewięć tysięcy, to jest dziewiętnaście koła, plus panele około cztery tysiące, dwadzieścia trzy. No wiadomo, plus tu jakieś skrzyneczki, nie? Musieli bezpieczniki dać i te różne pierdoły. Yy, ja jeszcze to mam na dachu, tam są obciążniki, bo mam papa nie chciał, żeby mi w tym wiertali, ani nic tam przybijali. No to dajmy na to, że niech to cały też ten osprzęt plus uziemienie ja, kosztowało maks cztery tysiące, kaj to i tak jest fest przesadzone. No to firma przytuliła fajne pieniądze, ja, bo te siódemka skasowali za jeden dzień roboty i jeszcze nie cały dzień, nie? Więc jak ktoś ma trochę chęci i pomyślunku teraz, bo nie wiem w ogóle, czy teraz są jakieś programy, no to jak najbardziej robić samemu, nie? Nie jest to jakoś zaawansowana filozofia, najwyżej sobie ogarnąć kogoś, kto to popodłącza, ale są ten montaż, to nie wyglądało to na jakieś mega skomplikowane, nie? No, mnie skusiło jedynie dofinansowanie, no i teraz się muszę troszkę z tym użerać. Obejrzymy, jak się to będzie klarowało, jak już tu będę mieszkać, ja, jak te wszystkie koszty będą wyglądać, ale wydaje mi się, na ten moment tu jest około sto osiemdziesiąt metrów użytkowych, ja sto siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt, coś koło tego.
To te cztery i pół kilowata fotowoltaiki i ta dziesiątka bateria to jest za mało. To jest za mało, nie? No, wydaje mi się, że będę musiał do tych dziesięciu kilowatów tej fotowoltaiki dołożyć i przynajmniej jeszcze dziesiątka baterii. No teraz jest zaś moda na te chińskie baterie, nie? Teraz dużo osób se ściąga z AliExpress bateria, no bo to wychodzi dużo taniej. I ja se sprawdziłem, to trzydzieści, bo teraz zaś się pozmieniało z tymi bateriami, nie? Ale już mniejsza o to. trzydzieści kilowatów baterii z AliExpress pod chałupa około tam dwanaście trzynaście tysięcy. A tu pięć kilowatów z tego Deja w Polsce tu kupisz za cztery tysiące. No to wiadomo, nie? <laughs> Średni biznes. Już lepiej sobie z tych Chin sprowadzić, kaj to są naprawdę fajne baterie. Coraz cieplej, ale nie wiem, w nocy i tak mi to zaś spadnie. Trochę taka robota, podtrzymywanie umarłego to już jest. No, reasumując, według mnie, jak budujesz i nie masz jakiejś opcji skorzystania z tego dofinansowania, to to jest bez, bez większego sensu, ja? Bo już przepolisz pieniądze, które mógłbyś sobie użyć na inne rzeczy. No a dosz se fotowoltaika i nic za bardzo z tego nie będziesz miał, nie? Także na czas budowy ni, po budowie nie wyobrażam sobie, że jak ktoś ma pompa ciepła, no i wiadomo, dużo elektroniki, teraz każdy ma dużo elektroniki w domu, żeby nie mieć fotowoltaiki z magazynem energii. No niestety są czasy takie, a nie inne, rachunki kolosalne, więc trzeba już do tego przywyknąć, niestety, moi drodzy. No. Dobre, na dzisiaj tela, to moi wypociny na szybko nagrane, zaraz bateria w telefonie padnie, więc musimy się żegnać. Trzymcie się chłopy i baby, pyrsk, narta.